Cześć, nazbierało mi się ostatnio trochę magazynów, więc pomyślałem, że czemu by nie zrobić takiego większego przeglądu w jednym odcinku. Więc coś takiego sobie właśnie dzisiaj zrobimy. Mamy tutaj 4 magazyny, niektóre z nich są aktualne i możecie je obecnie kupić, natomiast inne są już nieco starsze i raczej ich już w kioskach nie znajdziecie. Tak więc przejdźmy do przeglądu. Zacznijmy może od tego oto magazynu LEGO Star Wars z minifigurką klona z Legionu 501. Poza głównym dodatkiem otrzymujemy tutaj jeszcze saszetkę z kartami oraz kartę z edycji limitowanej. Ja ich co prawda nie zbieram, ale zawsze fajnie, jak w magazynach dostajemy jakieś takie bonusy. Tak więc przejrzyjmy sobie magazyn. Jest oczywiście spis treści, komiks, plakaty, przedstawienie zestawów, jakieś różne łamigłówki, labirynty i zapowiedź kolejnego numeru, w którym otrzymamy takie oto AT-AT. No cóż, kiedyś już w magazynie było AT-AT i wydaje mi się, że to poprzednie wyglądało lepsze. To mnie jakoś tak do siebie nie przekonuje. A numer ten ukaże się 12 kwietnia, tak więc już niedługo. No dobra, przejdźmy więc teraz do naszego klona. Jest to oczywiście minifigurka pochodząca z Battle Packu z klonami z 501 Legionu, którego mnie niestety nie udało się kupić. Więc bardzo się cieszę, że wydawnictwo umożliwiło mi zdobycie tej figurki w magazynie. Jest on oczywiście wyposażony w blaster. Na zbroi oraz na hełmie widzimy oczywiście niebieskie oznaczenia charakterystyczne dla Legionu 501. Poza tym generalnie standardowa zbroja klona, poza tymi właśnie niebieskimi oznaczeniami. No i mamy tutaj główkę. Od jakiegoś już czasu LEGO odeszło od tego tak zwanego Angry Clone Face'a i teraz klony mają nową buźkę, która szczerze mówiąc chyba lepiej do nich pasuje aniżeli ta poprzednia. Tak więc generalnie bardzo porządna figurka. No i mówię, bardzo fajnie, że wydawnictwo umożliwiło nam zdobycie jej w magazynie. Jestem pewien, że wiele osób, które budują sobie jakąś armię klonów, na pewno się na ten magazyn rzucą i kupią go w ilości kilku sztuk, bo to jest naprawdę dobra okazja. Kolejnym magazynem, jakiemu się dzisiaj przyjrzymy, będzie LEGO Explorer numer 2 na rok 2022. Dodatkiem jest tutaj taka oto jaszczurka. Tak więc przejrzyjmy sobie magazyn. Magazyn LEGO Explorer zawsze ma w sobie ciekawą treść. Jak widać, tematem tego numeru są zwierzęta, no i chyba tak ogólnie pustynia, takie pustynne klimaty. I więc mamy tutaj oczywiście mnóstwo ciekawostek, trochę jakichś łamigłówek, mnóstwo pomysłów na nasze własne konstrukcje i za to właśnie bardzo lubię ten magazyn.
Jest oczywiście również instrukcja. A co otrzymamy w kolejnym numerze? Taki oto statek kosmiczny. No, całkiem pocieszna konstrukcja. Dostarcza sporej liczby ciekawych elementów, więc myślę, że ją zakupię. Tak prezentuje się nasza jaszczurka po zbudowaniu. Model ma naprawdę dużą ruchomość, no bo jego ogon, ciało oraz głowa opierają się na zawiasach kulkowych, więc możemy sobie tutaj je pod różnymi kątami wyginać. Łapki również są zbudowane na zawiasach, tylko że nie kulkowych, tylko tych zwykłych, więc też możemy sobie tutaj nimi delikatnie poruszać. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to dominuje tutaj przede wszystkim ten kolor jasnozielony. No i generalnie naprawdę bardzo fajny, pocieszny model, dostarczający oczywiście sporej liczby elementów. No przede wszystkim te zawiasy kulkowe są tutaj najcenniejsze, nie oszukujmy się. Ale poza tym ciekawe są też te tutaj zielone elementy, te elementy łapek, oczka. No generalnie tradycyjnie dla magazynu LEGO Explorer fajna konstrukcja, która dostarcza wielu ciekawych i przydatnych elementów. Kolejnym magazynem będzie LEGO Minecraft. Tym razem jest to już nieco starsza pozycja, w przeciwieństwie do tych dwóch poprzednich, które wciąż możecie w kioskach znaleźć. Tego już raczej niestety nie kupicie. No i tak, magazyn LEGO Minecraft, czyli stosunkowo świeża rzecz na rynku. Co prawda seria LEGO Minecraft istnieje już od kilku lat, ale magazyn pojawił się dopiero w zeszłym roku. Aczkolwiek lepiej późno niż wcale, gdyż dodatki, jakie tutaj otrzymujemy, są naprawdę prześwietne. No i tutaj mamy Steve'a, Zombiaka oraz Świnkę. Tak więc dwie minifigurki, do tego jeszcze świnka w cenie 15 zł, no to jest naprawdę świetny interes. Przejrzyjmy więc sobie magazyn. Mamy tutaj różne łamigłówki, komiks, jakieś różne labirynty, zadania, prezentacje zestawów, plakaty. No, ten prezentuje się całkiem ładnie. I mamy zapowiedź kolejnego numeru, w którym otrzymamy szkieleta oraz taką wyrzutnię TNT. Aczkolwiek, jako że jest to magazyn archiwalny, to ten numer już od dawna jest w sprzedaży. Więc przejdźmy teraz do dodatku. Możecie mi wierzyć lub nie, ale ten magazyn to jest moja zupełnie pierwsza styczność z serią LEGO Minecraft. Wcześniej nie miałem żadnego zestawu, ani nawet żadnej figurki, ani kompletnie nic. Tak więc, no fajnie, że w końcu mogłem zdobyć cokolwiek z tej serii za sprawą tego magazynu. Więc tak, mamy tutaj Steve'a ujeżdżającego świnkę. Trzyma on oczywiście marchewkę zamocowaną na wędce, której potrzebujemy oczywiście, żeby świnkę ujeżdżać. W roli wędki występuje tutaj element bicza i całkiem nieźle się w tej roli sprawdza. Natomiast w drugiej ręce Steve trzyma miecz.
Jeżeli chodzi o świnkę, no to bardzo fajnie się ona prezentuje. Na pewno ciekawym elementem jest jej główka, która prezentuje się w ten sposób. To są właśnie takie specyficzne dla serii LEGO Minecraft elementy, z którymi po raz pierwszy mam styczność. Poza tym bardzo prosta konstrukcja, ale dobrze oddająca stylistykę Minecrafta. Jeśli chodzi o zombiaka, no jak mówię, najciekawszymi elementami są właśnie te specyficzne dla serii LEGO Minecraft, czyli ta oto kwadratowa główka. No to jest dla mnie na pewno coś ciekawego. Oczywiście nadruki są tutaj bardzo oszczędne, no ale pamiętajmy, że Minecraft też jest grą dość oszczędną pod względem wizualnym, więc dobrze się tutaj ta legowa stylistyka ze stylistyką Minecrafta komponuje. Są oczywiście fioletowe nóżki oraz niebieski tors. Natomiast jeżeli chodzi o Steve'a, no tutaj również nadruki bardzo proste. Tak samo jak zombie ma on fioletowe nóżki oraz niebieski tors. Podsumowując, magazyn LEGO Minecraft zdecydowanie wskakuje do topki moich ulubionych magazynów LEGO, gdyż dodatki, jakie tutaj otrzymujemy, są naprawdę świetne. Jak już wcześniej powiedziałem, dwie minifigurki plus do tego jeszcze świnka w cenie 15 zł. To jest naprawdę świetny interes, więc jak najbardziej mogę ten magazyn polecić. Przejdźmy teraz do ostatniego i jednocześnie najdroższego z tych czterech magazynów, czyli LEGO Ninjago Legacy. Kosztują on 25 zł bez grosza. Ajajaj, jeszcze nie tak dawno ten magazyn kosztował tylko 20 zł, a teraz już 25. No niestety, inflacja klocków nie omija. No i poza samym głównym dodatkiem, jakim jest minifigurka Cole'a oraz minifigurka Ronana, mamy tutaj saszetkę z kartami oraz kartę z edycji limitowanej. Na początek przejrzyjmy sobie magazyn. Oczywiście jest on w nieco większym formacie niż tradycyjne magazyny LEGO. Mamy tutaj komiks, plakaty. Mamy tutaj takie jakby przypomnienie sezonu szóstego. To jest, myślę, coś całkiem fajnego dla nowych fanów Ninjago. I mamy zapowiedź kolejnego numeru, który jest już w kioskach. Jest to mianowicie Zane z Nindroidem. Tradycyjnie dla magazynu Ninjago Legacy dostajemy tutaj dwie minifigurki. Pierwszą z nich jest Cole w stroju sezonu 10. No i nie oszukujmy się, nie dla tej minifigurki wszyscy kupują ten magazyn, gdyż ona niczym specjalnym nie jest, no bo pojawiała się już wielokrotnie i w magazynie, i w wielu zestawach. Jest on wyposażony w taki oto młot, z którego da radę wyciągnąć trochę ciekawych elementów. Nadruki na torsie prezentują się całkiem ładnie. W tych strojach ninja z 10 sezonu podobał mi się właśnie ten motyw smoka, który tak jakby się przewijał przez cały ten strój. To było coś naprawdę fajnego.
Jestem również fanem tych masek, właśnie, które w tamtym czasie były wprowadzone. One mi się naprawdę podobają, więc generalnie porządna figurka, dość co prawda częsta, ale ja jej akurat w swojej kolekcji nie mam, więc cieszę się, że ją zdobyłem. Jednak teraz przejdźmy do drugiej, dużo ciekawszej minifigurki, czyli do Ronana. Figurki, która pojawiła się tylko w jednym zestawie, a zestawem tym są ogrody w mieście Ninjago. Tak więc ogromny set, kosztujący katalogowo coś tam około 1000 zł. Tak więc no, możliwość zdobycia go w magazynie za 25 zł jest czymś naprawdę świetnym i tutaj chwała ludziom z wydawnictwa, którzy go tutaj postanowili dodać. Jest on wyposażony w dwie katany. Nadruki na torsie prezentują się całkiem szczegółowo. Widzimy tutaj taką jakby zbroję, podobają mi się te pomarańczowe akcenty. Na pleckach również całkiem nieźle się to prezentuje. Ma on na sobie tą maskę zakrywającą tylko część twarzy w kolorze ciemnozielonym, rude włoski. No i na główce widzimy tam jego charakterystyczną opaskę na oko. Ogólnie uważam, że 25 zł to nieco zbyt wysoka cena jak na magazyn. Aczkolwiek w tym przypadku jest ona jak najbardziej usprawiedliwiona, gdyż no, nieczęsto mamy okazję w magazynie zdobyć figurkę pochodzącą z zestawu za 1000 zł. Więc ten magazyn jak najbardziej mogę Wam polecić. Jeżeli chcecie zdobyć minifigurkę Ronana, to jest to jak najbardziej dobra opcja. Tak więc przejrzeliśmy sobie dzisiaj 4 magazyny, wszystkie uważam za naprawdę godne polecenia. Aczkolwiek, żeby to nie był taki zwykły, nudny przegląd magazynów, to postanowiłem go trochę urozmaicić. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu na moim kanale pojawił się taki odcinek, w którym spośród 6 minifigurek losowałem jedną, dla której później budowałem niewielkiego moca. Postanowiłem, że ten przegląd magazynu mogę połączyć z tamtą serią, więc tak, mamy tutaj wszystkie minifigurki z dzisiejszego przeglądu, ponumerowane od 1 do 6, plus jeszcze dodałem tutaj świnkę z Minecrafta, która co prawda minifigurką nie jest, ale myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby również i dla niej jakiegoś niewielkiego mocka wybudować. No i za chwilę rzucę kostką i tą minifigurkę, której numer pokryje się z numerem na kostce, dla niej właśnie zbuduję jakiegoś niewielkiego mocka. Tak więc bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Okej, kostka wyleciała z kadru, aczkolwiek wypadło tutaj 3. 3 jest to zombie z Minecrafta. Więc dla niego właśnie za chwilę wybuduję moca. I tak właśnie prezentuje się mój moc. Jest to najprościej mówiąc kawałek minecraftowego terenu. Moc jest dwupoziomowy, mamy tutaj jaskinię oraz kawałek powierzchni. No i cóż, nie jest to wcale żaden moc opływający w detale, gdyż próbowałem tutaj oddać tą uproszczoną mocno stylistykę Minecrafta, czyli no wiadomo, wszystko jest kanciaste i myślę, że całkiem nieźle mi się to udało. Tak więc pamiętajcie, że nie jest to wcale żaden mój popisowy moc, który by tutaj miał nie wiadomo ile detali. No więc zacznijmy jego omawianie. Zacznijmy może od tej powierzchni. Dodałem tutaj troszkę nieregularności terenu, tutaj jest takie wzniesienie, na którym rośnie sobie drzewko, brzoza. I to w sumie tyle. Teraz przejdźmy na dół. Tutaj oczywiście w jaskini siedzi sobie właśnie nasz zombie.
No i widzimy tutaj, zadbałem trochę gdzieniegdzie o jakieś zwisające skały, tutaj troszkę nieregularności tego terenu. No i to w sumie tyle, jak mówię, bardzo prosty mocno, bo oddaje on stylistykę Minecrafta, która jest właśnie prosta, kanciasta i o to właśnie w tym mocku chodziło. Myślę, że ma on sporo uroku, myślę, że fajnie właśnie oddaje ten minecraftowy urok, tą stylistykę tej gry. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy taka forma Wam się podoba, czy chcecie zobaczyć więcej odcinków z losowaniem minifigurki pod moca. No i trzymajcie się. Cześć!